Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Na dzisiaj przygotowałam dla Was następujące zdrapki. Lucky siedem siedem siedem, Mega Pensja, siódemeczka, premia i Polska Polska. Wyszły w kolorze takim żółto-czerwonym, tak się akurat złożyło. Trzy zdrapeczki po pięć złotych, dwie zdrapki po, po dziesięć złotych. Koszt zdrapek trzydzieści pięć złotych. Zobaczmy, co dzisiaj wydrapiemy. Może zacznę od siódemeczki, dawno nie drapałam. W kolorze czerwonym, truskawa. No i szukamy tutaj siódemki po prostu. To jest bardzo prosta zdrapka. Nie trzeba się nad nią zastanawiać. Jest siódemka, super. Tu jest szesnaście, dwadzieścia sześć, cztery i osiemnaście. Wow! Pięknie! Cudowny początek. Siódemko truskawkowa. Wiecie, że zawsze brałam zielone siódemki? No. Ale dzisiaj ze względu na to, że te dwie czerwone wypadły, to mówię, a dobra, wezmę czerwoną. Proszę bardzo, niespodzianka. Pięknie, super. A może premię teraz? Szukamy trzech takich samych symboli. Lub dwóch. Oczywiście, zawsze się mylę. Bardzo mnie zaskoczyła ta siódemka, powiem Wam. Muszę ją częściej kupować, bo dawno jej nie kupowałam. I zawsze brałam zielone. Są dwie zielone, z groszkiem, czy tam z piłkami i z, z taką trawą jakby.
Tutaj premia jest pusta. Nie mamy dwóch lub trzech takich samych. Ale i tak jest, słuchajcie, na plus. Nawet jeśli już nic nie wydrapię, ale może wydrapię, to i tak mamy plus. Polska, Polska. Szukamy dwadzieścia pięć, osiemnaście, ale dobrze się drapie tą zdrapkę. dwanaście i piętnaście. A mamy cztery, trzydzieści pięć, szesnaście. O, pochwaliłam. Już się źle drapie. dwa, czternaście. O, to już będzie pustak. Kurczę. dwadzieścia osiem, dziewiętnaście. A może być główna wygrana. dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. Niestety głównej wygranej nie ma. I innej też nie ma. Zdrapka jest pusta. No dobrze, teraz wezmę Lucky siedem siedem siedem. To jest zdrapka ee, dosyć stara. Dawno temu wyszła. Ale jest jeszcze główna wygrana. Eee, żółta. Ładna. trzydzieści dwa, trzy, trzydzieści sześć, czternaście i cztery. A tutaj mamy trzydzieści osiem, siedem, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, trzynaście, no tak, dwadzieścia osiem, hmm, Stara zdrapka i się, nie, się ten zestarzała warstwa. Nie chce się drapać. dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, szesnaście, dwa, trzydzieści dziewięć. Tu jest jeden, czterdzieści, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dziewięć. Jeszcze mamy bonusik. Niestety jest truskawka, czyli zdrapka jest pusta. Nie ma kontrolnych, schowały się. No dobrze, ciężko się drapie, nie będę zdrapywać teraz. Później sobie sprawdzę. I co? Będzie coś czy nie będzie? Czy tylko siódemka stanie na wysokości zadania? Dobra, może będzie. Szukamy. dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem i czterdzieści dwa. A jest dwadzieścia sześć, siedemnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć i cztery, jedenaście, dwanaście, czterdzieści siedem, sześć, dwadzieścia trzy, jeden, mega pensja, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści, czterdzieści dziewięć, trzynaście, czterdzieści pięć i dwadzieścia cztery. No nie. Zdrapka jest pusta. Hmm. Co nie zmienia faktu, że mamy plusa, ponieważ cudowna siódemeczka dała nam wygraną pięćdziesiąt złotych. Koszt zdrapek trzydzieści pięć. Wygrana pięćdziesiąt. Jesteśmy na plusie. Hurra! Hurra, hurra! Kochani, bardzo się cieszę. Skomentujcie to. Czy cieszycie się razem ze mną? Dajcie lajka. Zasubskrybujcie ten kanał. Zobaczymy się i usłyszymy, usłyszymy raczej następnym razem. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!